Cześć, razem ze mną w ten listopadowy, chłodny poranek jest Stanisław, właściciel tego wspaniałego Power Cruisera, który się nazywa Yamaha Warrior 1600. Dlaczego Warrior?
Dlaczego Warrior? Dobre pytanie. Zaszczepił mnie tym mój kolega Roman, który obecnie mieszka w Norwegii. Serdecznie go pozdrawiam. Jakieś 10 lat temu zakupił podobny motocykl, też pochodzenia amerykańskiego, i zaraził mnie nim. Co mnie w nim przekonało? Przede wszystkim parametry, jego dynamika. No i prawdę mówiąc, najbardziej to chyba wygląd.
Wygląd, a więc tak. Piękny, duży silnik, który dominuje w bryle motocykla. Z popychaczami tutaj mocno umieszczonymi w rurach, co nawiązuje troszeczkę do konstrukcji Harley'a. Krótki błotnik, z przodu zawieszenie typu upside down, a więc takie parametry, jak gdyby komponenty pasujące do motocykla sportowego, aluminiowe felgi, nie szprychy. Czy chodziło Ci o to, żeby uzyskać taki sportowy wygląd, czy jak gdyby po prostu było wszystko jedno, chodziło o to, żeby to był jakiś tam power cruiser, a wygląd nie miał aż takiego znaczenia?
Chciałem to wszystko mniej więcej wypośrodkować, coś trochę, żeby było z chopperów, ale jednak, żeby te parametry były bardziej podciągnięte pod sportowe. I to mnie właśnie przekonało w tym motocyklu.
Stasiu, czy to jest seryjny wygląd, czy coś w nim zmieniałeś? Chodzi mi o czerń, o pinstripy na felgach, o te malowania na baku. Czy coś w nim zmieniałeś, czy jak gdyby to jest 100% seryjny motocykl?
Nie, jest to stuprocentowo seryjny motocykl, nic z nim nie zmieniałem, jedynie wydechy, które zostały zamienione, są to seryjne, dedykowane wydechy Kobry.
Okej, to są Kobry. Okej, jak się żyje z używanym Warriorem? Czy jest to motocykl, który się psuje, który sprawia problemy, czy raczej jest to sprzęt, który tylko i wyłącznie serwisujesz?
Moja obsługa polega wyłącznie na serwisowaniu. Jeden raz w roku, sprawdzenie, klocki hamulcowe, zalane kastrolem i to wszystko.
Okej. Dobra, a powiedz mi coś na temat, czy w ogóle ciężko jest znaleźć używanego Warriora, bo powiem Ci, że przeglądałem niedawno OLX, jak gdyby w ogóle z myślą o tym, żeby zobaczyć, jak wygląda sprawa ofert, to jest kiepsko.
Rzeczywiście jest kiepsko. Żeby go znaleźć, trochę natrudziliśmy się tutaj. Do wyboru w tym czasie było chyba 6 czy 7 sztuk takich dostępnych. Jest generalnie ciężko, powiem szczerze, nie wiem, czym to jest spowodowane tak kiepską dostępnością tego motocykla.
Bo swojego czasu ja pamiętam, że jak on był sprzedawany w sieci dealerskiej, to trochę ich się mimo wszystko sprzedawało, trochę ich było widać na ulicach. Może po prostu ludzie niechętnie się pozbywają tego sprzętu. No dobrze, a jaka jest historia tego egzemplarza? Czy to jest krajowy, czy to jest prowadzone, czy coś wiesz, kto był jego poprzednim właścicielem, czy nie wiem, odpukać wypadkowy, bezwypadkowy, jak to w ogóle wygląda w jego przypadku?
Jest to motocykl pochodzenia amerykańskiego, bodajże z Kalifornii. Ze wstępnej kontroli wynikało, że jest on niewypadkowy i generalnie to jest to wszystko, co o nim wiem.
Mhm. Stasiu, powiedz mi, a czy jest to motocykl, który nadaje się w dalsze trasy? Bo wiem, że zjeździłeś nim kawał świata, natomiast teoretycznie Power Cruiser nie kojarzy się z turystyką. I czy było trudno, czy jakoś przerobiłeś ten motocykl? Jak wygląda temat turystyki na tym sprzęcie?
Generalnie mówiąc, nie jest chyba to <laughs> motocykl dostosowany do turystyki takiej stuprocentowej. Zamontowałem w nim owiewkę. Generalnie mówiąc, jazda powyżej 120 km na godzinę staje się raczej taką walką. Co w nim przeszkadza jeszcze w takiej dalekiej turystyce? Niskie przeloty, tak? Bak jest o pojemności bodajże 15 litrów, także do 200 km 180-200 trzeba już tankować.
Czyli rozumiem, że zużycie paliwa rzędu 7-8 litrów przy ostrzejszej jeździe, tak?
Rzekłbym nawet, że około 9 z tego, co przeliczałem.
Mhm. A jak prowadzenie w ciasnych winklach? Bo wiem, że odwiedziłeś Rumunię nim, więc pewnie i Transfogarską i tak dalej. Mnóstwo zakrętów, przerzucanie. Czy jest to problem, czy raczej nie bardzo? Jak w ogóle go oceniasz?
Stanowi to trochę problem, ale jednak do wszystkiego się tutaj można przyzwyczaić i w każdym bądź razie miło bardzo wspominam wyjazdy turystyczne, tak jak Rumunia, Łotwa, Litwa.
Dobra, to ja Wam powiem trochę o odczuciach, bo miałem okazję pojeździć dokładnie tym egzemplarzem jako kierowca. I powiem tak, jest to fantastyczny sprzęt, jeżeli chcemy jeździć takim wilkiem w owczej skórze. No bo tak, jest to motocykl, który nie zdradza jakiegoś laikowi, jakiegoś totalnego potencjału wyścigowego. Oczywiście ktoś, kto się na tym zna, zobaczy, tak jak mówiłem, te sportowe felgi, sportowe zaciski hamulcowe, właściwie radialne, nie są to typowe szprychowane koła, jest to koła, ma szerokiego kapcia z tyłu. A słuchajcie, jest to fajny sprzęt, jeżeli na przykład wieczorem zatrzymacie się na światłach, obok macie jakiegoś kolesia, który jeździ przecinakiem, który jest bardzo spięty, który chce się ścigać i nagle się okazuje, że startujecie ze świateł, strzał z klamy Warriorem, a ten motocykl idzie bokiem po prostu jak wściekły. Do tego wszystkiego powiem Wam szczerze, że miałem okazję nim pojeździć troszeczkę po Podlasiu, gdzie było kilka fajnych winkli i powiem Wam, że jest to moim zdaniem jeden z najlepiej prowadzących się sprzętów, pod tym względem, że chętnie zmienia kierunki. Oczywiście, no umówmy się, nie jest to sprzęt sportowy, ale powiedzmy w segmencie cruiserów, takich klasyków, Pod tym względem jest bardzo fajny, nieźle hamuje. Do tego ta pozycja jest taka dość odprężona, no nie, naprawdę nie, jestem wybitnym antyfanem chopperów, cruiserów tego typu segmentu, natomiast jeżeli miałbym kiedykolwiek mieć sprzęt, to Warrior jest to jeden z niewielu motocykli, który wziąłbym pod uwagę. Dlaczego? Dlatego, że ma charakter, że ma pięknie pracujący silnik, dlatego, że ma fajną stylistykę, dlatego, że nie jest takim typowym badziewiem obwieszonym chromami, gdzie jest mnóstwo, nie wiem, tych świecidełek dosłownie w każdym momencie. Ta wersja jest czarna, ma sporo czarnego matu, przez to wydaje się groźniejszy, ma swój klimat, no nie jest taką jak gdyby cepelią, taką choinką ze świecidełkami, tylko po prostu jest fajnym, zgrabnym, stylistycznie takim powściągliwym pojazdem, który ma dosyć duży potencjał. Stasiu, z ciekawości, jaki przelot ma ten motocykl?
Powiem szczerze, że nie wiem.
<laughs> Okej. No dobra.
<laughs> Sprawdzamy?
Możemy, wiesz co, możemy sprawdzić.
To i tak musisz.
20 tysięcy mil, tak? 20 tysięcy mil, czyli tam 36 tysięcy kilometrów. Pytanko, czy planujesz zmianę tego motocykla, czy chciałbyś go zmienić na coś innego, czy raczej ma u Ciebie dożywocie?
Ja przypuszczam, że ma u mnie raczej dożywocie, tak? Jestem do niego bardzo przywiązany. Jeżeli jadę naprawdę na jakieś dalekie podróże, to wypożyczam coś takiego specjalnie dedykowanego do dalszych podróży, a mimo wszystko ten, przypuszczam, że zostanie już na zawsze ze mną.
Znaczy, szczerze mówiąc, szkoda się pozbywać fajnej sztuki. Słuchajcie, jeszcze teraz zauważyłem, zobaczcie, chociażby na wlew paliwa. Nie jest to taka cruiserowy wielki taki grzyb, tylko jest to po prostu sportowy wlew, taki jak w każdym normalnym, że tak powiem, nie cruiserze. Więc fajnie, no tutaj pewnie jeżeli byśmy dobrze poszukali, znaleźlibyśmy jeszcze sporo fajnych akcentów. Natomiast co mi się w nim jeszcze szczególnie podoba? Prędkościomierz jest w jednym miejscu, natomiast sam obrotomierz i to w formie elektronicznej w 2005, 2006, który to jest siódmy rok?
Siódmy.
W 2007 roku jest zrobiony licznik w Power Cruiserze w postaci wyświetlacza elektronicznego, co w zasadzie chyba wcześniej było stosowane tylko w Hondzie VTR 1000 w wersji SP, także pełen szacun. Stasiu, słuchaj, życzę Ci dużo, dużo przyjemności z jazdy i samej bezawaryjności tego sprzętu. O historii Warriora i o jak gdyby specyfikacji technicznej, o wszystkim przeczytacie w materiale, który się pojawi razem z filmem na stronie motogen.pl. Ja Was wszystkich pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, Jakub Polkowski, motogen.pl.
Pozdrawiam, cześć.